Witajcie. Wiele się o tym mówi, że ceny samochodów w Chinach są bardzo tanie i jest to prawda, ale dzisiaj Wam pokażę trochę inne spojrzenie na tą sprawę. Jesteśmy w Szanghaju, w takim dużym kompleksie biurowym, gdzie są biurowce i tak jak widzicie, trochę tego jest. No i zobaczymy, co stoi na parkingu i ile to kosztuje, słuchajcie. To co, jedziemy z koksem? N I O E T pięć, cena trzysta tysięcy juanów, czyli sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. B Y D Song, cena sto tysięcy juanów, czyli pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Tesla Model trzy, cena sto, dwieście trzydzieści tysięcy juanów, sto dwadzieścia tysięcy złotych. Tutaj dalej mamy Zeekra X, cena dwieście dwadzieścia tysięcy juanów, czyli sto dziesięć tysięcy złotych, tak naokoło. Tutaj mamy tak, rower to nie wiem, tu mamy Volkswagena to nie wiem, tu jest Geely, takie benzynowy S U V, cena koło sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Deepal S L zero trzy, limuzyna to jest cena sto dwa, przepraszam, sto pięćdziesiąt tysięcy juanów, czyli tak siedemdziesiąt pięć tysięcy, osiemdziesiąt tysięcy złotych. Luxeed R siedem, cena dwieście sześćdziesiąt tysięcy juanów, sto trzydzieści pięć tysięcy złotych. Tu B M-ki, ceny nie znam ich z trójki. Oczywiście mówię tak, jak będę wszystkie ceny samochodów totalnie nowych, tak, i tych, które znamy. Tutaj mamy Zeekra zero zero jeden, to jest cena sto dwadzieścia, sto dwadzieścia tysięcy złotych, nawet sto dziesięć. Tutaj mamy Tesla, to już Wam mówiłem. Tutaj jeszcze co mamy dalej, żeby też Wam nie przedłużać. Yy, Lynk and Co zero osiem, który będzie niedługo dostępny w Europie. Tu jest cena około stu dwudziestu tysięcy złotych. Tutaj mamy Geely Galaxy E osiem, to jest cena sześćdziesiąt parę tysięcy złotych. No i tak, o, tu mamy jeszcze Aito M siedem, takie też auto od Huawei'a, dwieście pięćdziesiąt tysięcy juanów, czyli sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych. No i tak to wygląda, słuchajcie, to wszystko jest naprawdę, naprawdę tanie i tak jak widzicie, to są takie limuzyny całkiem solidne. No i nie wiem, jak dajcie znać, jak oceniacie, czy pod pa-, tak jakby na parkingach pod, y, polskimi biurowcami jest drożej, czy są bardziej droższe auta? Może nie droższe w sensie cenach chińskich, ale czy bardziej nowe i bardziej porządne? Czy uważacie, że tutaj ludzie pod tymi biurowcami parkują lepsze samochody? Pozdrawiam Was i do zobaczenia.